Hej, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i filmik, który dzisiaj dla Was przygotowałam, to odpowiedź na jeden z urodowych tagów, które krążyły już jakiś czas temu w blogu i w blogosferze. Ja natomiast całkiem niedawno zobaczyłam post na blogu Klaudii. Jest to blog o nazwie I'm a She-Wolf. Oczywiście dam Wam do niego link na dole. E, I tak nosi nazwę Sleeping Beauty i mówi on o takich naszych wieczornych rytuałach, o naszej troszeczkę wieczornej pielęgnacji, ale od takiej troszeczkę bardziej technicznej strony, nie skupiając się tutaj na konkretnych produktach, tylko opowiadając o naszych jakichś tam przyzwyczajeniach i o tym, jak wygląda nasz wieczór właśnie pod kątem pielęgnacji i spania. W tym tagu jest dokładnie dziewięć dziesięć pytań. Mam tutaj telefon, w którym te pytania mam właśnie z posta z bloga I'm a She-Wolf i stąd będę je czytać. I może przejdźmy już do rzeczy, żeby ten filmik też nie trwał jakoś bardzo, bardzo długo. Pytanie pierwsze, jaki jest Twój ulubiony sposób zmywania makijażu wieczorem, chusteczki do demakijażu czy mycie twarzy? Ja generalnie na swoją twarz nakładam, może nie to, że jakoś bardzo, bardzo dużo tego makijażu, natomiast staram się nakładać kosmetyki, które są dosyć trwałe, a przy tym później dosyć ciężko się je zmywa, więc muszę do tego demakijażu naprawdę się przyłożyć, żeby ta skóra była czysta, odświeżona i nie zalegały na niej żadne e, jakieś stare rzeczy, że tak powiem, z całego dnia. E, I tak naprawdę nieważne, czy mam makijaż, czy nie mam tego makijażu, to moja wieczorna pielęgnacja wygląda tak samo. Najpierw zmywam, przemywam całą twarz oraz makijaż oczu, jeżeli jest on niewodoodporny, za pomocą płynu micelarnego. Zmywam wszystko to, co się da usunąć za pomocą tego produktu. Następnie przechodzę do mycia twarzy za pomocą żelu do mycia twarzy, takiego w kontakcie z wodą. Po prostu nie wyobrażam sobie, żebym mogła nie umyć twarzy właśnie za pomocą żelu. Kompletnie nie rozumiem osób, które tego nie robią, które skupiają się tylko i wyłącznie na demakijażu za pomocą jakichś tam mleczek, płynów i tego typu rzeczy. Dla mnie mycie twarzy żelem i wodą jest to punkt obowiązkowy. I o ile mogę pominąć ten płyn micelarny, bo na przykład jestem bardzo zmęczona albo właśnie nie mam makijażu i wiem, że nie mam tej twarzy jakiejś bardzo mocno zanieczyszczonej, o tyle ten żel zawsze, zawsze, zawsze musi być. I potem oczywiście jeszcze tonik do tego wszystkiego dla unormowania P H mojej skóry, więc e, u mnie jest wszystko. Na wieczór nigdy nie używam chusteczek do demakijażu, chociażby nie wiem, co się działo, to e, w ciągu dnia owszem, gdzieś tam czasem mi się zdarza, natomiast na wieczór nigdy, bo moim zdaniem one nie czyszczą tej twarzy, nie dokonują makijażu w tak dobry sposób, e, w jaki bym chciała.
Kolejne pytanie, jaki jest Twój ulubiony płyn do demakijażu i lub chusteczki? Jeżeli chodzi o płyn do demakijażu, to ja bardzo, bardzo lubię e, płyny micelarne. Nienawidzę żadnych takich kremowych e, produktów, kremowych konsystencji, żadnych mleczek, nic takiego dla mnie się kompletnie nie sprawdza. Płyny micelarne to jest to, co tak naprawdę uwielbiam e, i szczerze Wam przyznam, że w tym momencie jakoś tak chyba najbardziej przypadł mi do gustu płyn micelarny z Garnier. Ten w różowej wersji, on jest bodajże do skóry wrażliwej. U mnie rzeczywiście sprawdza się on najlepiej, natomiast w tym momencie go nie mam. Niestety on mi się skończył już jakiś czas temu i miałam jakieś tam inne płyny micelarne i staram się ją wykończyć. Natomiast w tym momencie mam płyn micelarny do demakijażu oczu i twarzy z firmy A A i on nie jest wcale zły, może nie jest jakiś wybitnie dobry, natomiast nie podrażnia mnie, jest bardzo delikatny, nie wywołuje żadnej alergii, nie zmywa tego makijażu w jakiś świetny sposób, ale z takim bardzo delikatnym makijażem codziennym radzi sobie, więc jest w porządku. Natomiast jeżeli chodzi o chusteczki do demakijażu, bo co prawda nie używam ich codziennie i nie używam ich na wieczór, ale jednak takie mam. Do zmywania makijażu w ciągu dnia, kiedy robię jakiś tutorial, czy po prostu do zmywania dłoni, kiedy robię makijaż albo jakieś słocze, to tutaj upodobałam sobie chusteczki z Isany z serii Young i to są te o zapachu kokosa i mango. Ja robiłam ich test na moim kanale, naprawdę świetnie zmywają makijaż, są bardzo tanie, w ogóle nie podrażniają mojej skóry, też nie wywołują jakiejś takiej reakcji, gdzie mnie ta skóra piecze. Nie pozostawiają takiej lepiącej warstwy. Dla mnie są to chusteczki idealne, a do tego są dosyć tanie. Cały czas jest tu na nich napisane, że jest to edycja limitowana, natomiast ja cały czas je widuję w Rossmannie, więc mam nadzieję, że ich nie wycofają, że one cały czas będą dostępne, bo dla mnie to są najlepsze chusteczki, jakie miałam. Ostatnio używałam chusteczek z Be Beauty i były tak okropne, tak mnie po nich piekły oczy, że po prostu masakra. Kolejne pytanie, Twój ulubiony sposób na zmywanie makijażu wodoodpornego. No i tutaj oczywiście używam płynu dwufazowego. W tym momencie mam płyn, który kompletnie mi się nie sprawdza i którego Wam nie polecam. I jest to płyn z Bielendy Ekspert Czystej Skóry, odżywczy, dwufazowy płyn do demakijażu oczu i ust. I niestety on nie jest zbyt dobry i nie do końca sobie radzi z tymi trudniejszymi tuszami, które tak naprawdę nawet nie są wodoodporne, jakoś tak ciężko idzie mu zmywanie czegokolwiek, te tusze się jakoś tak grudkują, robią się jakieś takie, wiecie, osypują, no i ciężko jednak jest z nim zmyć. To jest nowość z tego, co zauważyłam na drogeryjnych półkach, natomiast no u mnie się on niestety nie sprawdził. Ale powiem Wam o płynie, który bardzo, bardzo lubię i który tak naprawdę stał się w ostatnim czasie moim ulubionym i z całą pewnością do niego jeszcze wrócę. Jest to płyn, dwufazowy płyn do demakijażu oczu z Nivea. Ma on niestety tylko sto dwadzieścia pięć mililitrów, jest dosyć drogi, bo kosztuje ponad dziesięć złotych za taką małą buteleczkę, natomiast jest niesamowicie wydajny i niesamowicie dobrze zmywa makijaż.
Nic mi się tutaj w tej okolicy oczu tak jakby nie marzy, nie powstają mi jakieś tam żadne czarne zacieki, świetnie rozpuszcza makijaż e, i też nie pozostawia takiej e, tłustej, mglistej warstwy na oku, co dla mnie jest ogromnym, ogromnym plusem i pomimo tego, że już nie jest najtańszy, to na pewno do niego wrócę. Kolejne pytanie, e, pytanie czwarte, robisz peeling wieczorem? Jeśli tak, to czego używasz? Na przykład szmatki, szczoteczki typu Clarisonic. E, peeling robię zawsze wieczorem, natomiast nie robię go codziennie i produktu, którego już od dłuższego czasu używam, jeżeli chodzi właśnie o peelingowanie mojej twarzy, jest to Korund Mikrodermabrazja, który ja kupiłam na stronie Zrób Sobie Krem już jakiś czas temu. Ten produkt ma dwieście gram pojemności, ja część odsypałam nawet mojej siostrze, a jego jeszcze jest tutaj naprawdę sporo. To jest taki bardzo ostry, drobno zmielony proszek, który w niewielkiej ilości dodaję do żelu do mycia twarzy, którego aktualnie używam. Tutaj na wierzch dłoni daję sobie jedną pompkę bądź jedną jakąś tam dozę żelu do mycia twarzy, którego aktualnie używam i do tego dosypuję mniej więcej tak małą łyżeczkę, troszeczkę może mniej niż łyżeczkę e, właśnie tego korundu. Mieszam to razem i peelinguję swoją twarz, natomiast trzeba uważać, bo jest to produkt bardzo, bardzo ostry i można sobie nim zrobić krzywdę. Natomiast nie używam go codziennie oczywiście, bo to byłaby zdecydowana przesada. Używam go maksymalnie dwa razy w tygodniu. Często natomiast myję swoją twarz wieczorem za pomocą szczoteczki z, z Rival de Loop. Przyznaję się, w tym momencie nie robię tego codziennie, bo mi się po prostu nie chce, natomiast robię to, staram się robić to dosyć często i ona też delikatnie jakby tak peelinguje moją twarz. Natomiast jest to taki bardzo delikatny i kontrolowany, można powiedzieć, peeling. Nie mam jej tutaj ze sobą, natomiast jej recenzja pojawiła się już na moim kanale e, i oczywiście polinkuję ją Wam na dole w opisie. Kolejne pytanie: w pielęgnacji wieczorowej wolisz kremy czy olejki? Oczywiście, że wolę, wolę kremy. Ja mam cerę dosyć tłustą, dosyć mieszaną. Ona w okresie zimowym może troszeczkę jest jej bliżej do cery e, suchej, natomiast im bliżej lata, im bliżej wiosny, to ona coraz mocniej się przetłuszcza. E, poza tym nie za bardzo przepadam za taką typowo olejową konsystencją, czy to chodzi o pielęgnację twarzy, czy to chodzi o pielęgnację całego ciała. Jakoś te oleje do mnie nie przemawiają, nawet na włosy nie za bardzo lubię nakładać oleje, więc zdecydowanie bardziej wolę, wolę kremy. E, kolejne pytanie, ulubiony krem pod oczy. I to jest bardzo ciężkie pytanie, bo ja cały czas nie mogę znaleźć jakiegoś takiego swojego najbardziej ulubionego kremu pod oczy. Kiedyś, dosyć dawno temu, miałam krem z Clinique All About Eyes Rich i bardzo, bardzo, bardzo go lubiłam.
I chyba muszę w końcu do niego wrócić, bo jeszcze nie znalazłam nic, co byłoby tak dobre jak właśnie tamten krem. On nie był najtańszy, natomiast też nie jest jakiś zabójczo drogi. Miałam też miniaturkę kremu z Benefit It's Potent i on też był całkiem fajny i troszeczkę się waham pomiędzy właśnie tym Clinique'iem a tym Benefitem. Natomiast na chwilę obecną mam krem z Ziai, chyba z serii Kozie Mleko i on jest naprawdę słaby, tak naprawdę nie robi nic, w bardzo minimalnym stopniu nawilża i nic tak naprawdę poza tym. I nawet jak na mnie, na osobę młodą, która nie ma jakichś wielkich problemów, jeżeli chodzi o okolice oczu, to to nawilżenie jest zdecydowanie za małe. Pytanie siódme. Zdarza Ci się nie zmyć makijażu przed snem? Nigdy, po prostu nigdy nie poszłam spać w makijażu. Nigdy mi się to nie zdarzyło, cokolwiek by się nie działo, jak niezmęczona bym była, to makijaż muszę zmyć. Mogę po prostu nie nakładać żadnych kremów, nie stonizować mojej skóry, mogę ją tylko umyć żelem, ale zawsze makijaż zmywam. Pytanie ósme. Zasypiasz czy kładziesz głowę na poduszkę i już śpisz? Nie możesz zasnąć, zajmuje Ci to kilka minut. Zazwyczaj zajmuje mi to kilka minut, ale czasami zdarza się, że niestety nie mogę zasnąć. Rzadko kiedy zdarza się tak, że kładę głowę na poduszkę i już śpię. To po prostu musi być jakiś taki dzień, gdzie jestem od rana do nocy zalatana, jestem tak zmęczona, że nie mam siły nawet nic zrobić, to wtedy tak, natomiast zazwyczaj zajmuje mi po prostu kilka minut to, żeby zasnąć. Kolejne pytanie, już przedostatnie. Mówi się, że powinniśmy sypiać osiem godzin. Jak to przeciętnie wygląda u Ciebie? ośmiu godzin może nie śpię, ale myślę, że tak około siedmiu to zazwyczaj jest. Czasami na pewno mniej, natomiast nie wydaje mi się, żeby zdarzało mi się, żeby było to część więcej niż siedem godzin. Natomiast no nie jest to też jakoś bardzo mało i nie narzekam w sumie na niedobór snu. Raczej, raczej jest ok, wiadomo, można by było czasami pospać nieco dłużej, ale nie jest źle i chyba też moja cera na niedobór snu nie narzeka, bo jest w całkiem niezłej kondycji. I ostatnie pytanie, twój sekret na dobrze przespaną noc. W sumie to nie mam jakiegoś takiego wielkiego sekretu, wystarczy mi to, żeby było wygodnie, ciepło i, i żeby było się do kogo przytulić. Natomiast no jakichś wielkich sekretów nie mam, nie robię nic nadzwyczajnego, jeżeli chodzi o moje jakieś tam rytuały senne. Wiem, że niektórzy pryskają sobie pomieszczenie jakimiś mgiełkami, czy poduszki mgiełkami uspokajającymi, czy poprawiającymi jakość snu. Ja natomiast nic takiego nie robię. Fajnie jest, jak sypialnia jest po prostu przewietrzona, jakaś świeża pościel, jest do kogo się przytulić, jest miło, ciepło i w ogóle sympatycznie.
I to chyba jest jedyny taki mój sekret, nic więcej jakoś tak nie robię i jest w porządku. I to by było na tyle, to już wszystkie pytania, jeżeli chodzi o ten tag. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jakie byłyby Wasze odpowiedzi na ten tag. Możecie mi napisać odpowiedzi na wszystkie pytania, a możecie napisać odpowiedzi tylko na wybrane przez siebie, które najbardziej Was zainteresowały. Ja się tymczasem żegnam. Zachęcam oczywiście do dawania łapek w górę, jeżeli filmik Wam się spodobał. Eee, subskrybujcie też mój kanał, żeby być na bieżąco z filmikami, które dodaję i do zobaczenia już kolejnym razem. Pa!